Od 1 lutego reforma śmieciowa zafunkcjonowała w 8 z 18 dzielnic Warszawy, także na Ursynowie. Niestety system szwankuje. Tutaj pełną odpowiedzialność za to ponoszą władze miasta stołecznego Warszawy, które nadzorują reformę śmieciową, przygotowywały ją także. Za fiasko przygotowania nowych przepisów dotyczących wywozu odpadów odpowiedział już jeden z wiceprezydentów, Jarosław Kochaniak, który został odwołany z funkcji. Obecny wiceprezydent również, notabene Jarosław, z tym, że Dąbrowski, miał przynieść miastu szczęście, jeżeli chodzi właśnie o wywóz śmieci. Niestety nie udźwignął funkcji. Jak się okazuje, bycie wiceprezydentem Warszawy to jest znacznie większa odpowiedzialność i zdolność przewidywania, a także umiejętności zarządcze niż bycie burmistrzem Bemowa. Fiasko tej reformy wynika z faktu, że miasto stołeczne Warszawa postanowiło całkowicie scentralizować wywóz śmieci. Kompetencje dzielnic, 18 dzielnic w tym zakresie są żadne, zatem burmistrzowie nie mają de facto nic wspólnego z reformą śmieciową, poza tym, że przyjmują deklaracje śmieciowe, czyli są biurem takim podawczym. I to jest pierwszy błąd tej reformy, bowiem przecież jasnym jest, że koszula bliższa ciału, czyli im więcej kompetencji w dzielnicach, tym większa szansa, że coś będzie sprawniej funkcjonować niż gdy zarządzane jest to z centralnego poziomu. Szkoda, że przy reformie śmieciowej nie pomyślano o klauzulach społecznych, które stosuje na przykład miasto Częstochowa, to znaczy dodatkowe punkty dla firm ubiegających się o kontrakt, na przykład za zatrudnianie osób niepełnosprawnych czy osób bezrobotnych. Mamy negatywny przykład braku klauzul społecznych. Na Ursynowie funkcjonowało Stowarzyszenie Niepełnosprawnych EKON, które było ewenementem na skalę Polski. Od kilku lat na Ursynowie śmieci, a nawet nie śmieci, surowce wtórne były odbierane i segregowane właśnie przez osoby niepełnosprawne ze Stowarzyszenia EKON. Mieszkańcy Ursynowa bardzo życzliwie się odnosili do tej działalności, a przy okazji reformy śmieciowej Stowarzyszenie EKON przestanie odbierać surowce wtórne, co oznacza, że być może przestanie w ogóle funkcjonować, co się odbije niewątpliwie na 200 osobach niepełnosprawnych, które z tego żyły, które cieszyły się faktem, że mają jakieś zajęcie, bo ze swoim stopniem niepełnosprawności o pracę byłoby im bardzo ciężko.